Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać najlepsze metody na zarabianie na początek gry. Będzie to około pięciu sześciu metod. No i zacznijmy po prostu bez zbędnego przedłużania. Tutaj generalnie będę bardzo dużo mówił, mało będę pokazywał obrazowo, więc mam nadzieję, że też mnie zrozumiecie odpowiednio. No zacznijmy od standardowej metody, czyli oczywiście WebApp. Logując się na WebAppa dostajemy paczki powitalne. W zależności tam ile lat gramy, każdy dostaje określoną liczbę paczek. Z tych paczek wiadomo, starajmy się wyciągnąć jak najwyższą sumę. Wiadomo, że tych kart, które są grywalne, czy są po prostu mm, dobre, a jeszcze ich cena nie jest tak wysoka, zostawmy, ponieważ y, dzień po premierze, czy nawet w dniu premiery, do momentu FUT Champions te karty, ich ceny będą wzrastały, dlatego zostawmy je, postarajmy się je zachować, a te karty słabsze, których wiemy, że nie będziemy używać, zostawmy, y, sprzedajmy oczywiście yy, lub squickselujmy, jeżeli one nie mają po prostu żadnej wartości. Mam nadzieję, że z tych paczek powitalnych uda nam się uzbierać te pięć sześć tysięcy i potem po prostu przejdziemy ładnie, gładko do S B C. Wiadomo, na początku musimy wykonać te podstawy, czyli S B C zaczynajmy. Podstawy Ligi Narodów też możemy, aczkolwiek mi się wydaje, że nie warto. Yy, lepiej przejść od razu do hybryd. Hybrydy, które są po prostu znakomite, uważam, co roku. Hybrydy ligowe, hybrydy narodowe, hybrydy Ligi Narodów. Yy, tutaj skupiłbym się najpierw na hybrydach narodowych, gdzie w tych czterech wyzwaniach nie trzeba wbijać po prostu lojalności, co też nam ułatwi tą pracę. Wiadomo, na WebAppie na przykład tej lojalności nie mamy jak wbić, wiadomo, że dzień później jest E A Access, o czym jeszcze później powiem. Hybrydy Lig i Narodów, no tutaj też jest jedno S B C, gdzie ta lojalność jest potrzebna i w hybrydach ligowych tak samo. Wiadomo, możemy robić pojedyncze S B C też, pewnie będzie nam to przynosiło zyski, ale wiadomo, że ta paczka końcowa za ukończenie wszystkich S B C jest naprawdę fajna. E, co dalej? Dalej chciałbym Wam po prostu pokazać sposób na e, handlu srebrnymi kartami. Czyli wchodzimy do rynku, e, wybieramy poziom srebrny. Najlepiej, żeby to było top pięć tych lig, czy tam nawet jeszcze ta liga, powiedzmy turecka, rosyjska, te takie czołowe ligi europejskie. E, i spróbujmy szukać tam tych kart srebrnych. E, między innymi na przykład prawy obrońca, lewy obrońca, boczni pomocnicy, środkowi obrońcy też wchodzą w grę. I szukajmy, jeżeli widzimy, że na jakąś kartę jest popyt, po prostu starajmy się tą kartę licytować, nawet snajpić. Jeżeli ta karta w tym momencie schodzi po te tysiąc pięćset monet, jak wyjdzie premiera, gdy wyjdą kolejne S B C, ta karta będzie naprawdę drożeć, ale już nawet w ten sam dzień jesteśmy w stanie na takiej karcie zarobić tysiąc, tysiąc pięćset monet, dlatego warto skupować te karty, bo po prostu z godziny na godzinę tych graczy będzie przybywać coraz więcej, każdy będzie chciał budować składy, robić S B C, przez co te karty i ich ceny będą wzrastać. Możemy też szukać właśnie lewych obrońców, lewych pomocników, tak, czy, czy, czy nawet ci napastnicy, te wszystkie karty z tych czołowych lig po prostu będą e, na początku w cenie. Starajmy się je licytować, próbujmy, e, próbujmy, nie poddawajmy się, ponieważ niektóre karty naprawdę mogą mieć niesamowitą cenę, a, a ten zysk potem będzie bardzo fajny. E, wiadomo, żeby to były te ligi czołowe typu Premier League, Bundesliga, Serie A i tak dalej. Kolejnym sposobem na zarabianie, dla mnie uważam, że naprawdę dobrym, jest skup kondycji drużynowych. Dlaczego kondycje drużynowe? Dlatego, że na sam start gry, gdy masowa liczba osób otwiera paczki, te kondycje nie będą za drogie. Yy, dlatego uważam, że warto jest kupić za te pięćset, siedemset, nawet te osiemset monet, czy dojdźmy do tych dziewięciuset pięćdziesięciu nawet. Warto jest kupić, ponieważ gdy będzie pierwszy Champions, mnóstwo ludzi będzie chciało zarobić, przez co będą grali, będą starali się grać jak najlepiej, yy, będą dbali też właśnie o to, żeby ten zespół miał kondycję, będą dawali pewnie kondycję co mecz, co dwa, a te kondycje po prostu ich cena będzie wzrastała. Dlatego warto jest kupować po dziewięćset monet, nawet mówię osiemset, dziewięćset i sprzedawać potem nawet za dwa tysiące. Wiadomo, no musiałby być naprawdę ogromny hype, żeby, żeby sprzedawać się za dwa, dwa i pół tysiąca monet, no ale uważam, że <clears throat> te tysiąc osiemset, tysiąc siedemset jest jak najbardziej możliwe i zarobek rzędu siedmiuset monet na karcie, czy sześciuset odejmując ten podatek i jej będzie naprawdę fajną rzeczą. Kolejną metodą, yy, która uważam też jest bardzo dobra na sam start gry, jest po prostu zarabianie na zawodnikach z drużyny tygodnia. Tutaj yy, weźmy pod uwagę po prostu karty overallową od osiemdziesięciu do osiemdziesięciu dwóch. Najlepiej, żeby to były karty z czołowych lig. Te karty osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden skupujmy do dziesięciu, dwunastu tysięcy. Wiadomo, to się nas po prostu dziwi, że takie yy, te ceny informów są na początek. Gdy w FIFA dziewiętnaście takie karty były nawet w stanie kosztować po dwadzieścia trzydzieści tysięcy, no ale sam start gry, tak jak mówię, te ceny na początek jeszcze przedpremierowo nie będą za wysokie, dlatego jeżeli już uzbieramy fajną tą ilość monet z tych, z tych kart srebrnych czy z hybrydów Ligi Narodów, warto zaopatrzyć się w te informy, ponieważ wiadomo, potem wyjdą jakieś S B C O ikony, Black Friday wyjdzie, no to może już troszkę później, ale, ale wyjdą Master Watche i te karty będą na pewno droższe. Właśnie te karty osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden do dwunastu, trzynastu tysięcy, karty osiemdziesiąt dwa tak do piętnastu, szesnastu tysięcy, byleby były z czołowych lig. Jeżeli przytrafi się na przykład, że będzie karta osiemdziesiąt cztery overalla z jakiejś tańszej ligi, znaczy z gorszej ligi, no i też wiadomo tańszej, na przykład taki, zresztą tutaj będzie Alsoma, tak, który jest teraz w FIFA dziewiętnaście, ta karta będzie kosztowała piętnaście, szesnaście, to też warto skupić, ponieważ overall, im wyższy overall, tym ta karta też potem będzie więcej warta. No i ostatnim sposobem, który chciałbym wam pokazać, jest mój sposób. Sposób, który odkryłem rok temu. Możliwe, że wiele osób go zna, możliwe, że nie. E, otóż tak, rok temu, mając tam kilkadziesiąt tysięcy po właśnie zarobieniu z hybryd, sprawdzałem sobie cenę Verrattiego. Okazało się, że Verratti kosztuje sześć siedem tysięcy, osiem dziewięć. Był za tyle licytowany, było nawet yy, Były nawet szanse, żeby wyrwać go za te sześć siedem tysięcy, co było naprawdę niesamowitą ofertą jak na, na ten czas i promocją. No i ja sobie stwierdziłem, że sobie troszkę poskupuję tych Verratti. Kupiłem kilka sztuk, bo możliwe to było dziewięć dziesięć za te sześć siedem tysięcy. No i tak patrzę w pewny dzień, trzymam tych Verrattich na rynku i patrzę, że ta cena tych Verrattich y, bardzo wzrosła. Po krótkim czasie nie ma ich na rynku. Mówię, co się dzieje. Sprawdzam sobie S B C i okazuje się, że wyszły S B C o ikony. I taki Verratti z siedmiu tysięcy podskoczył do piętnastu, gdy już go nie było na rynku, widełki wzrosły do dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy. I naprawdę ten Verratti schodził za te dwadzieścia dwadzieścia dwa tysiące, a przypomnę, że ja skupowałem go za siedem tysięcy osiem, więc był to zarobek rzędu dwunastu trzynastu tysięcy na karcie, naprawdę. Czasami sprzedawałem go nawet za dwadzieścia siedem tysięcy, gdzie był to zarobek ponad dwudziestu tysięcy na karcie, bo taki hype był właśnie na ta, te karty. Yy, tak samo karty osiemdziesiąt pięć overalla, typu na przykład Falcao czy Dzeko. Te karty po prostu yy, na początku są bardzo tanie, też pięć sześć tysięcy kosztują. I mówię oczywiście o tym momencie przed premierą gry, gdzie jest E A Access, gdzie jest WebApp. Właśnie te karty wtedy trzymają taką bardzo niziutką cenę. Taki Falcao jest w stanie kosztować pięć sześć tysięcy, to samo Dzeko, rok temu Ibrahimowicz. Właśnie te karty były bardzo tanie, też warto je kupować, bo potem, gdy przyjdą kolejne S B C, właśnie o ikony, czy między innymi jakieś ciekawe eventy na początek gry, te karty są w stanie podskoczyć do dwunastu trzynastu tysięcy. Wiadomo, musimy chwilę poczekać, może to być maksymalnie, obstawiam pewnie tydzień, może te półtora tygodnia, ale zarobek jest naprawdę przyzwoity. Rzędu właśnie tutaj w kartach overall osiemdziesiąt pięć, siedem tysięcy nawet na karcie jesteśmy w stanie wyciągnąć. No i wiadomo, jeżeli jest E A Access, no to też warto grać, no bo jeżeli uda nam się zastosować ten glitch, gdzie po prostu będziemy już mieli dostęp do pełnej wersji gry, to starajmy się grać jak najwięcej, jak najwięcej. Division Rivals, yy, za co wiadomo mamy nagrody, i też Squad Battle. Squad Battle w tym roku jest bardzo opłacalne, ponieważ yy, mecze po prostu możemy sobie aktualizować od razu, przez co warto zagrać. Yy, te Division Rivals, gdzie premiera FIFA bodajże jest we wtorek, a w poniedziałek wtedy wyszłyby nagrody za Division Rivals. Dlatego warto, warto po prostu postarać się przez te parę godzin pomęczyć, żeby, żeby zarobić te pierwsze swoje tysiące i potem już będzie szło coraz, coraz lepiej. Uważam, że tym sposobem z Verrattim czy z Dzeko i tak dalej jesteście w stanie zarobić przez e, miesiąc gry, nawet nie cały miesiąc gry, trzy, dwa tygodnie, ponad, grubo ponad trzysta czterysta tysięcy monet. Co mogę wam więcej powiedzieć? To by było na tyle w tym odcinku. Serdecznie dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że teraz odcinki będą pojawiały się regularnie. No i co, jeżeli film wam się podobał, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, a ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo, siema.